Tracimy tyle czasu na rzeczy pilne, że nie starcza nam go na rzeczy ważne. Nieraz rozumny człowiek byłby w kłopocie bez towarzystwa głupców. Jeśli oddasz swoje prawo w ręce sędziów, a swoją religię w ręce biskupów, rychło znajdziesz się bez prawa i bez religii. Więcej mamy lenistwa w umyśle niż w ciele. Hipokryzja to hołd składany cnocie przez występek. Istnieje tylko jedna miłość, ale tysiąc jej rozmaitych kopii. Jeśli chcesz mieć wrogów, bądź lepszy od swoich przyjaciół. Lecz jeśli chcesz mieć przyjaciół, pozwól, aby przyjaciele byli lepsi od ciebie. Człowiek, który nikogo nie lubi, jest bardziej nieszczęśliwy niż ten, którego nikt nie lubi. Na nic kobiecie młodość bez urody, ani uroda bez młodości. Kto żyje bez szaleństwa, mniej jest rozsądny niż mniema. Starzy głupcy o wiele większe głupstwa robią niż młodzi. Mało jest uczciwych kobiet, które by nie były tym zmęczone. Jeśli się opieramy naszym namiętnościom, to raczej dzięki ich słabości niż naszej sile. Nigdy nie jest się tak śmiesznym przez właściwości, które się ma, jak przez te, które się udaje. Umysły wierne potępiają wszystko, co przechodzi ich miarę. Szczęście i nieszczęście dotyka nas nie wedle swych rozmiarów, ale wedle naszej wrażliwości. Nie pragniemy na serio tego, czego pragniemy rozumem. Kiedy jesteśmy znużeni miłością, bardzo jesteśmy zadowoleni, gdy nas druga strona zdradzi i zwolni tym samym z obowiązku wierności. Ten, kto nigdy nie miał nadziei, nigdy nie zazna rozpaczy.
Ludzie słabi nie mogą być całkiem szczerzy. Kto kocha, wątpi często o tym, w co wierzy najmocniej. Pochlebstwo jest fałszywą monetą, której nasza próżność nadaje wartość obiegową. W pierwszej miłości kobiety kochają kochanka, w następnych miłość. Milczenie jest najpewniejszą rzeczą dla tego, kto nie ufa samemu sobie.